Hej, witam Was w następnych vlogach na łonie natury. Dzisiaj znów tylko w innym miejscu. Dzisiaj jesteśmy na takiej polance obok domu mojej cioci. Dom mojej cioci jest tam za tymi krzewami. Fuks już gdzieś polazł. No więc... No trochę nie poszło. No, tam jest fuks. Tu są sobie patyki jakieś, mogę mu jakieś wziąć, bo już widzę, że jeden zgryzł. Ma dość mocne zęby. No więc ja mu tutaj coś znajdę w tych chaszczach, bo chyba cieli tą wierzbę. I sorry, ale jestem obok ulicy, więc może być słychać samochody. Tutaj też są takie chaszcze. Na przykład. No. Tak. Tu są domy sąsiadów. Tam na przykład jest dom takiej Łucji. Tu jest dom pana Marka. Tam jest dom takiego natkańca. Takiego Michała. Bo nie powinnam mówić nazwiska, on sobie idzie jakiś gościu w żółtej bluzie. O, tam. Ale już sobie fuksierkowi patyk znalazłam. No, bo widzicie, co ze starym zrobił. Fuks! Fuks, patrzcie, patyczek! Jeszcze mu jeden poszukam. Tak wiecie, na wszelki wypadek. Wolę znajdować takie grubsze patyki i tam bardziej pod szopą by się takie znalazły, ale mi się tam już nie chce łazić. A i tak mój kuzyn mi powiedział, żebym na razie była tutaj, a nie tam, ponieważ tam jest błoto, brano i no i po prostu on tam coś wierci, bo robią chodnik pod domem i nie chcę, żeby się tam zbyt kurzyło na ten chodnik, bo no. No i mi powiedział razem z takim drugim moim kuzynem Szymkiem, żeby po prostu, żebym tam po prostu, no, ten, ja nie chodziła z psem. Tu jest na przykład pole. O. Poszłabym w sumie z psem na strugi, ale dzisiaj nie mogę, ponieważ on zazwyczaj chodzi pod wieczór tam na strugi, bo w sumie on tam zawsze jak się wykąpie, to później muszę go zamykać tam w końcu, tam za tym samochodem, tam obok tej tam stodoły, ponieważ jest cały mokry, no i by przeszkadzał chłopakom w robieniu tego chodnika.
Jak to się mocna. O, może tak mi się to uda wykupić. No więc tutaj jest jeszcze takie chaszcze, nie wiem, co mam jeszcze mogę pokazać. Tutaj bym mogła z nim wyjść, ale niestety on ma takie branie na kuriera, że mówię wam, jakby go zagryzł, jak by mógł. O, tutaj jakiś samochodzik jedzie. No więc ja już jestem pet shopem i pokażę wam jeszcze kilka zdjęć, jakie udało mi się tutaj załapać. Są naprawdę śliczne, okolica też jest śliczna. I naprawdę pozdrawiam serdecznie Clio LPS TV. Fuks tutaj cudowny dół wykopał. Można tam kogoś zakopać. No więc to już tyle. Ja już się będę z wami żegnała. To są jeszcze takie okolice i no i tam fuksiak. Hej, fuks. No i możliwe, że jutro jeszcze wleci filmik z vlogów LPS na łonie natury. Więc ja was zapraszam, dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w dół, co chcecie, blablabla. I serdecznie pozdrawiam Clio LPS TV. I jeżeli chcecie być pozdrowieni w następnym filmie, no to musicie po prostu napisać komentarz pozdrów mnie, proszę. No i jeżeli dam ci serduszko, to znaczy, że będziesz pozdrowiony. Więc pa, pa! Żartowałam, że się z wami nie żegnam, jeszcze filmu tu. Tam jest fuks. No i tak się prezentuje okolica. Tam jest dom sąsiadów, tam ulica i tutaj pole. No i za chwilę już się serio będę z wami żegnać, bo jest zimno, zaczyna wiać. No jak możecie w sumie słyszeć, bo możecie nie słyszeć mojego głosu, ja nie wiem, bo ja nie wiem, czy wy mnie w ogóle słyszycie, bo przez ten wiatr, przez te dźwięki, więc jakby coś, to was bardzo przepraszam. I w montażu postaramy się to naprawić. Więc no, ja już się będę serio z wami żegnała. Jeżeli chcecie być pozdrowieni, to piszcie mi w komentarzach pozdrów mnie, proszę. Jeżeli dam wam serduszko, was pozdrowię, a raczej każdemu dam serduszko, ponieważ zazwyczaj pod moimi filmami jest mało komentarzy. No i wiecie, jeszcze raz rzucę Fuksikowi patyk, choć on z tym kijem lata. No a tak tutaj rzuciłam mu, on teraz się będzie zastanawiał, który patyk wziąć. Ale już się będę z wami żegnać, więc no.